A co jeśli powiem, że przez całe wieki polska szlachta była święcie przekonana, że pochodzi od legendarnych konnych wojowników z azjatyckich stepów? To wcale nie jest fabuła filmu fantasy. To była potężna idea, która dosłownie ukształtowała naród. No dobrze, przyjrzyjmy się temu bliżej. Zacznijmy od podstaw, od samej definicji. Czym w ogóle był sarmatyzm? To była ideologia, która absolutnie zdominowała kulturę Rzeczypospolitej obojga narodów. W wielkim skrócie było to takie spajające wszystkich przekonanie, że elita państwa, czyli szlachta, ma we krwi dziedzictwo starożytnych irańskich Sarmatów.
I żeby było jasne, to nie był jakiś nowy wymysł. Już w piętnastym wieku słynny kronikarz Jan Długosz pisał o tym połączeniu nie jak o micie, ale jak o historycznej prawdzie. To pokazuje, jak głęboko ta idea zakorzeniła się w świadomości narodowej.
Bo sarmatyzm był po prostu wszędzie. Wpływał dosłownie na wszystko. Od tych charakterystycznych, barwnych strojów, przez sposób bycia, aż po strategię wojskową. Był to prawdziwy kod kulturowy, który definiował to, co znaczyło być polskim szlachcicem.
A w samym sercu tego kodu leżały takie, powiedzmy, trzy filary. Po pierwsze, absolutna, bezgraniczna miłość do wolności, którą szlachta z dumą nazywała złotą wolnością. Po drugie, szabla, symbol statusu, ale też gotowości do obrony tejże wolności. I wreszcie ogromna duma z kawalerii, co było takim oczywistym nawiązaniem do legendarnych konnych przodków.
No i to nas prowadzi do fundamentalnego pytania. Skoro mit był aż tak potężny, to musimy teraz oddzielić go od faktów. Kim tak naprawdę byli ci starożytni wojownicy, którzy stali się inspiracją dla całej epoki?
Właśnie, odkryjmy historyczną prawdę o ludziu, który stał się fundamentem jednego z najpotężniejszych mitów w naszej historii.
Historyczni Sarmacy, ci prawdziwi, byli konfederacją koczowniczych plemion pochodzenia irańskiego. Pojawili się na stepach Europy Wschodniej, przybywając z Azji Środkowej. To byli prawdziwi mistrzowie jazdy konnej, a ich domem były wozy, na których przemierzali bezkresne stepy. Co ciekawe, starożytni Grecy, na przykład Herodot, opisywali ich jako lud, no co najmniej niezwykły. A dlaczego? Bo sarmackie kobiety, szczególnie te niezamężne, często walczyły ramię w ramię z mężczyznami. I to właśnie ta tradycja mogła dać początek słynnym mitom o Amazonkach.
Jednak ich największym, można powiedzieć, wkładem w sztukę wojenną była ciężka jazda. Stworzyli jednostkę, która budziła postrach w całym starożytnym świecie. Mowa o katafrakcie, czyli w pełni opancerzonym jeźdźcu na, często również opancerzonym koniu. Zobaczmy to sobie w szczegółach. Katafrakt to był taki, no, starożytny czołg. Ta długa, ponad czterometrowa lanca zwana kontosem była trzymana oburącz, co dawało niesamowitą siłę przebicia. Jeździec, a często i koń, byli w całości pokryci zbroją łuskową, a głowę chronił charakterystyczny stożkowy hełm. To była siła zdolna przełamać każdą, absolutnie każdą linię piechoty.
A teraz jedna bardzo wymowna liczba. pięć tysięcy pięćset. Co ona może oznaczać?
To jest właśnie liczba sarmackich kawalerzystów, których cesarz Marek Aureliusz po pokonaniu ich pobratymców, plemienia Jazygów, wysłał na drugi koniec imperium, aż do Brytanii, żeby strzegli słynnego muru Hadriana. To chyba najlepszy dowód na to, jak wysoko Rzymianie cenili ich wojenne umiejętności.
I tu historia robi się naprawdę fascynująca, bo obecność tysięcy elitarnego ciężkozbrojnych jeźdźców ze stepów na brytyjskiej ziemi przez dziesięciolecia mogła zasiać ziarno, z którego wyrosła legenda o królu Arturze i rycerzach Okrągłego Stołu. To kolejny niesamowity ślad, jaki Sarmaci zostawili w europejskiej kulturze.
No dobrze, ale jak to w ogóle się stało, że polska szlachta w szesnastym wieku nagle połączyła swoją tożsamość z ludem, który zniknął z kart historii niemal tysiąc lat wcześniej? Spróbujmy zbudować most nad tą przepaścią czasu. Otóż w szesnastym i siedemnastym wieku Rzeczpospolita była gigantycznym, wielonarodowym państwem. A mit o wspólnym, walecznym pochodzeniu od Sarmatów okazał się idealnym narzędziem, takim spoiwem do zjednoczenia szlachty polskiej, litewskiej i ruskiej. Dawał im wspólną tożsamość i poczucie wielkiej, historycznej misji. Mamy więc potężny mit kulturowy i mamy fakty historyczne. Ale co na to wszystko powie nowoczesna nauka? Przenieśmy się na chwilę do laboratorium i spójrzmy na dowody zapisane w naszym D N A. Zanim zobaczymy wyniki, szybkie wyjaśnienie. Haplogrupa, co to jest? Mówiąc najprościej, to taki genetyczny klan. Pozwala śledzić wędrówki całych populacji na przestrzeni tysięcy lat, a wszystko to dzięki badaniu mutacji w męskim chromosomie Y.
I tutaj, cóż, sprawa staje się dość jasna. Zarówno Polacy, jak i starożytni Sarmaci należą do tej samej, szerokiej rodziny genetycznej R jeden A. Jednak, i to jest kluczowe, badania pokazują, że należymy do zupełnie innych gałęzi tego samego drzewa. Starożytni Sarmaci to gałąź Z dziewięćdziesiąt trzy, typowa dla ludów indoaryjskich, a Polacy? To głównie gałęzie M czterysta pięćdziesiąt osiem i Z dwadzieścia, charakterystyczne dla Bałtosłowian. Co to właściwie oznacza? To, że choć mieliśmy wspólnego, bardzo, bardzo odległego przodka, to nasze drogi rozeszły się tysiące lat temu.
Nadszedł więc czas, żeby zebrać wszystkie te elementy układanki, mit, historię i genetykę i wydać ostateczny werdykt w tej sprawie. Podsumujmy. Mit sarmacki stworzył potężny, piękny obraz szlacht jako bezpośrednich potomków stepowych wojowników. Rzeczywistość, potwierdzona przez historię i genetykę, jest jednak inna. Sarmaci byli odrębną grupą, a nasze linie genetyczne, chociaż mają wspólnego odległego przodka, są po prostu wyraźnie różne.
Ale to wcale nie zamyka sprawy, bo chociaż idea bezpośredniego pochodzenia to mit, historia rzadko kiedy jest czarno-biała. Po upadku potęgi Sarmatów, co było spowodowane najazdami Gotów i Hunów, ich resztki przecież nie wyparowały. Najprawdopodobniej po prostu wtopiły się w napływające na te tereny plemiona słowiańskie.
I na to mamy namacalne dowody, dowody językowe. Słowa, których używamy do dziś, takie imiona jak Bogdan i Boguchwał, czy nawet nazwa Chorwat, wszystkie one mają korzenie w językach irańskich. To fascynujący żywy ślad tego starożytnego kontaktu. I to wszystko pozostawia nas z jednym ostatecznym pytaniem. Sarmatyzm doskonale pokazuje, że tożsamość narodowa to nie tylko suche fakty i daty. To także, a może przede wszystkim, potężna opowieść, którą wspólnota wybiera, by zdefiniować, kim jest i do czego dąży. I to właśnie ta opowieść, nieważnie czy w stu procentach prawdziwa, ma realną moc kształtowania przyszłości.